Witam po wakacjach. Przystępujemy do pracy nad fizyką. Witam przede wszystkim przyszłorocznych maturzystów, którzy będą z fizyką mieli do czynienia. Obiecałem, że wśród playlist na moim kanale pojawi się nowa i pojawiła się hydrostatyka. Zebrałem wszystkie zadania z hydrostatyki rozrzucone po moich innych playlistach i sporo nowych zadań tam, wydaje mi się, że interesujących umieściłem. W sumie jest to 24 zadania. I od dzisiaj będziemy zaznajamiali się z zadaniami dotyczącymi matur próbnych, jakie się odbywały. 2021 rok mamy już przedstawiony na odpowiedniej playliście, a teraz rozpoczniemy analizować zadania z matury próbnej z fizyki z roku 2020. Dzisiaj zadanie numer 1. Życzę powodzenia tym, którzy chcą z fizyką mieć coś do czynienia i będą ją zdawali w maju przyszłego roku na maturze.